Zadanie czternaste, grudzień C K E dwa tysiące dwadzieścia cztery, egzamin ósmoklasisty. Odcinkowy pomiar prędkości polega na wyznaczeniu średniej prędkości samochodu na określonym odcinku drogi. Na początku i na końcu takiego odcinka ustawiono znaki drogowe informujące o rozpoczęciu i zakończeniu pomiaru. Zobacz rysunek. No i z prawej strony mamy przedstawione te znaki drogowe. Samochód osobowy przejechał w dwie minuty taki odcinek drogi o długości trzech kilometrów. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Wyznaczona prędkość tego samochodu na objętym pomiarem odcinku drogi była równa i cztery odpowiedzi mamy do wyboru. W zadaniu mamy obliczyć prędkość samochodu, a prędkość obliczamy korzystając ze wzoru V jest równe, czyli prędkość S podzielone przez T. No i prędkość, tak jak widzimy tutaj w odpowiedziach, zapisujemy w kilometrach na godzinę. E, przypominam, że S to jest droga, a T to jest czas. No i wypiszmy dane z naszego zadania. Samochód przejechał w dwie minuty odcinek o długości trzech kilometrów. E, to będzie nasza droga, czyli S jest równe trzy kilometry, a T, czyli czas, jest równy dwie minuty. I żeby podstawić pod wzoru, no, pod wzór, y, musimy mieć kilometry i czas zapisane w godzinach, a mamy czas zapisany w minutach, więc minuty musimy przekształcić y, na godziny. W jaki sposób to się robi? Tutaj na górze sobie zamienimy dwie minuty. Dwie minuty na godzinę, no to tak, zapisujemy sobie to w taki sposób, że w liczniku wpisujemy dwójkę, a w mianowniku sześćdziesiąt i za tym już wpisujemy h, ponieważ godzina, jedna godzina równa się sześćdziesięciu minutom. Zatem jedna minuta to jest jedna sześćdziesiąta godziny, a dwie minuty to są dwie sześćdziesiąte godziny. Można jeszcze sobie uprościć, żeby było łatwiej, przez dwa. Tu jest jeden, tutaj będzie trzydzieści, czyli to będzie jedna trzydziesta godziny. Czyli dwie minuty to jest jedna trzydziesta godziny. Gdy już mamy odpowiednie jednostki, czyli kilometry i godziny, możemy podstawić pod wzór i obliczyć. No to obliczamy. V jest równe S podzielone przez T, czyli S to są trzy kilometry podzielone przez jedną trzydziestą godzinę. O tę jedno, tą jednostkę możemy przy obliczeniach pominąć. Tutaj sobie wezmę, o może tak, kółeczko i policzyć tylko, tylko to działanie, czyli, czyli dzielimy i zapiszę to w postaci mm, znaku dzielenia, czyli kropeczki, trzy podzielone przez jedną trzydziestą. Ułamki dzieli się w ten sposób, że pierwsza liczba bez zmian, drugą odwracamy, czyli i tutaj wpisujemy jeden, żeby było łatwiej, czyli to będą trzy pierwsze razy trzydzieści pierwszych. Nic nie da się uprościć, czyli mnożymy trzy razy trzydzieści, czyli licznik razy licznik, to będzie dziewięćdziesiąt, jeden razy jeden to jeden, dziewięćdziesiąt podzielone przez jeden to jest oczywiście dziewięćdziesiąt i dopisujemy wcześniej pominiętą jednostkę, czyli kilometry na, na godzinę. Czyli e, samochód jechał ze średnią prędkością e, dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, czyli mamy odpowiedź C.